Cześć, cześć, jestem Marcin. Witam was w moim pierwszym odcinku do gry Minecraft. Ten odcinek pierwszy będzie luźny, pokażę wam, jak wygląda mój świat. Więc tak. Tutaj mam taką stację kolejek. Jakby. Tutaj sobie opisałem, gdzie, co i jak. Ale nie będę używał kolejki, bo coś jest niestety zepsute. Więc wam pokażę wszystko inaczej. Tutaj mam hotel. Zaraz zobaczycie. Pyk. Tak. Tutaj, w tym rogu jest kantor. Taki jak są w hotelach, takich czterogwiazdkowych może. Tutaj mam sklepik. Tutaj jest <laughs> takie żyrandol z glowstone'a. No i tutaj jest ta recepcja cała. Wchodzimy sobie na górkę. I tak. Tutaj mamy 6 pokoików. Nie będę do nich wchodził, bo to trochę dużo zajmie czasu. Ale wszystkie są takie same. 5 na 5. Tutaj też 3 mamy pokoiki. Tutaj też, to znaczy tam 6, przepraszam. Tutaj też 6. Łącznie jest 18 pokoi. A tutaj jest taki, zrobiłem na samej górze taki jakby punkt widokowy, coś takiego. Tam stąd widać moje boisko, tam zaraz się tam przejdziemy. Na samym końcu tam pójdę. Tutaj też widać różne rzeczy. No. Tu jeszcze mój niedokończony, takie jakby laboratorium, coś w tym stylu. Tutaj też widać moją szklarnię, tam jest. No. Przepraszam za tą muzykę, ale mogę ją wyłączyć, poczekajcie. Ściszę. Albo wyłączę. Albo... O, spoko. O, a tu na razie jeszcze nic nie ma. Ale myślę, że... O, tylko widać mój portal do Netheru. Dobra. Schodzimy w takim razie na dół. Pokażę wam dalej. Sorry za te lagi, ale już mam kurde starego kompa, już mam go dość po prostu. Ale dobra. Niedługo będę miał nowego i będzie spoko. Już mam go po prostu dość. Dobra. Wychodzimy sobie. Tutaj mam taką jakby zabawkę dla dzieci. Zobaczcie sami, o.
Ja jej nie wymyśliłem, wziąłem ją skądś, ale o, takie coś. I się kręcimy w kółko. Jak widzicie. Dobra. Tutaj jest wyjście ze schronu. To tak, tutaj się wchodzi do schronu. O, schron Marcina. <laughs> Wchodzimy. Tutaj płyniemy sobie tak jakby wodą, żeby było ciekawiej. No. Płyniemy sobie wodą. Sorry za to, ale wiecie. Podjarałem się trochę tym. O, spoko. Tutaj jest schowek. Tutaj schowek. Tutaj, tutaj mam. Tutaj taki żyrandol z glowstone'a, ale trochę, kurde, podwyżę to o jedno piętro i będzie spoko. I tutaj mam jeszcze łóżko. Tutaj jest powrót do domu, jak widzicie. I tutaj się wchodzi drabinką. Trochę mi zajęło robienie tej drabiny tutaj. Ale sami wiecie, jak to jest. Trochę jest wysoko tutaj, ale spoko. I zobaczycie, gdzie wejdziemy. Tak jak wam mówiłem, zobaczcie sami. O, tutaj mam takie jeziorko, mam zamiar tu zrobić jakiś pomost na ryby, coś takiego. O, i tak jak wam mówiłem, wyjście ze schronu. Tutaj też do tej zabawki taką lawę zrobiłem. Ciekawą. Dobra. Teraz tak, pokażę wam mój domek. Tutaj jest mój dom. Hops. O, to jest akurat winda, którą ściągnąłem od CTSG, ale mam nadzieję, że nie będzie miał mi tego za złe. O, jesteśmy. Tu mam łóżko i dwa schowki. I takie zejście wodą. Hops. O, i jesteśmy. Dobra. Tak jak wam mówiłem, moja szklarnia. Muszę tutaj jeszcze zebrać, bo trochę urosło. O, taka szklarnia mała. Też ją ściągnąłem chyba od JJ Jokera, ale już nie pamiętam od kogo. Jest bardzo podobna, więc jak coś, to nie miejcie mi tego za złe. Tutaj mam taki śmietnik. Fajny całkiem. No i tutaj będę miał tu takie laboratorium. Jeszcze pomyślę, jak to zrobić. Dobra. Teraz jeszcze zobaczycie moją wieżę widokową.
Oczywiście ten skin, co tutaj go widzicie, to ja go po prostu sobie tak zrobiłem, ale teraz mam tutaj innego skina i go zniszczę i zbuduję sobie takiego, żeby nie było, że ściągam od CTSG. I tak mi on nie wyszedł, sami widzicie. Dobra. O, jest akurat ciemno, więc fajnie zobaczycie moją wieżę. Tak wygląda tutaj. A pokażę wam, jak wejdziemy. Jak to wygląda. Tu też taką lawę zrobiłem fajną całkiem. Wieża widokowa. Hops, wchodzimy sobie. Jeszcze raz przepraszam was za te lagi, ale nic na to nie poradzę. No, wchodzi się tak, tutaj. Fajnie. Hops, hops. No i tutaj jak widzicie taka wieża. Tutaj widać hotel stąd, takie różne. Dobra. Schodzimy. Po drabince. Dobra. Kurde, co za lagi, ja nie mogę. Co tu się dzieje? Dobra. Teraz wam pokażę moje boisko. Do boiska też mam zrobioną kolejkę, tylko coś się zepsuło. Nie wiem co, ale ja to naprawię. Spoko. Kurde, jakie lagi. Ja nie mogę. No to sobie tak obudowałem <laughs> czerwonymi pochodniami. Jak to mówią. Ale lag. Kurde, lol. Dobra. I teraz pokażę wam moje boisko. Cik, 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 cik. O. I to jest moje boisko. Tak wygląda. Tutaj. I tak. Tu w każdym rogu. Tutaj. Tutaj. Tutaj, tutaj. Są te szatnie takie jakby. Tutaj tylko zamknę drzwi. O, dobra, spoko. To raczej wszystko z mojej strony. Taki mam tutaj świat. No i tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie mojego filmiku. Myślę, że się podobał. Ale spokojnie, jak będę miał nowego kompa, to się nie będzie tak cięło. I zrobię coś, może jakiś lepszy odcinek, może jakieś let's play, jeszcze to przemyślę. Dobra, no to żegnam was, cześć.